Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu Piasta Żmigród z Rekordem Bielsko-Biała, który zakończył się zwycięstwem Rekordu jeden do zera. Są z nami szkoleniowcy obu drużyn, Marcin Foltyn, trener Piasta Żmigród oraz pan Dariusz Mrózek, trener Rekordu Bielsko-Biała. Poprosimy teraz trenerów o krótkie podsumowanie tego spotkania. Zaczniemy od trenera gości.
Dzień dobry, witam Państwa. No, podsumowując to spotkanie, na pewno cieszymy się z tego, że udało nam się zdobyć trzy punkty. To jest naprawdę bardzo dobry przeciwnik, trudny teren. Na pewno te punkty będziemy mocno szanować. Z samego przebiegu meczu no, uważam, że był bardzo wyrównany. Może w końcówce lekko na naszą korzyść. Bardzo mnie cieszy, że zawodnicy, którzy weszli, przesądzili o wyniku meczu. To świadczy o tym, że na ławce mamy wartościowych zawodników, którzy w odpowiednich momentach wchodząc dają tą wartość dodaną. Dziękuję.
Dziękujemy i prosimy teraz o podsumowanie spotkania trenera Marcina Foltyna.
Witam Państwa. Na początek gratuluję trenerowi i drużynie Rekordu zwycięstwa. I jak mam podsumować mecz? Powiem to samo co trener Dariusz, że z przebiegu wydaje mi się, że remis byłby sprawiedliwym wynikiem, patrząc na jakieś tam sytuacje, które w tym meczu były. Jeśli chodzi o nas, to na pewno w drugiej części meczu zabrakło może troszeczkę kontroli nad, nad piłką, posiadania tej piłki. Więcej już biegaliśmy pod piłką, co nie znaczy, że musieliśmy ten mecz przegrać. Mówię, jeden, jeden prosty błąd, brak koncentracji, może nie wiem, ciężko, ciężko określić, muszę zobaczyć to na wideo, co tam dokładnie się wydarzyło. No i drużyna Rekordu to wykorzystała. Życzę jej mówię, wszystkiego najlepszego, powodzenia, a my walczymy dalej. W środę mamy okazję odrobić te punkty w Legnicy. Dziękuję.
Dziękujemy i za chwilę zapraszamy do nas zawodników obu drużyn. Są z nami Cezary Kępczyński z Piasta Żmigród oraz Marcin Wróbel z Rekordu Bielsko-Biała. Poprosimy teraz zawodników o krótkie podsumowanie tego spotkania. Zaczniemy od Czarka.
Witam Państwa. Gratuluję tutaj drużynie gości zwycięstwa w dzisiejszym meczu. Niestety nie udało nam się przełamać pasy Rekordu u siebie. Zagraliśmy z nimi pięć meczy jak dotychczas i ani jednego zwycięstwa niestety. Co do meczu, to tak jak już też trenerzy tutaj mówili, uważam, że to był bardzo wyrównany mecz z różnymi fazami. Były fazy przewagi Rekordu, były fazy przewagi naszej. Mieliśmy swoje okazje, by napocząć rywala. Rywal też miał, strzelił bramkę pier- pierwszy w osiemdziesiątej minucie. Niestety nie udało nam się podnieść, ale Na pewno gra, nasza gra napawa jakimś tam optymizmem. Możemy patrzeć pozytywnie na przyszłość. Wyciągnąć wnioski, stara się nie popełniać, popełniać już błędów w obronie. A będziemy, będziemy punktować i, i spokojnie, spokojnie mo- możemy, myślę, patrzeć w przyszłość. Dziękuję.
Dziękujemy i prosimy o podsumowanie meczu Marcina Wróbla.
Witam Państwa serdecznie. No, myślę, że tutaj nie zaskoczę niczym, tak jak tutaj trenerzy wspomnieli, tutaj kolega wspomniał, że bardzo wyrównane spotkanie. Myślę, że bardzo dobre dla oka, dobre tempo gry, wiele sytuacji, no i gdzieś tam na, na naszą korzyść o jedną bramkę wygraliśmy to spotkanie. Życzę powodzenia drużynie ze Żmigrodu. Myślę, że zdobędą jeszcze nie jeden punkt w tej lidze, bo naprawdę bardzo dobrze wyglądają. A my cieszymy się ze zwycięstwa i jedziemy dalej.
Dziękujemy i zapraszamy Państwa na kolejne domowe spotkania Piasta. Teraz przed nami bardzo ciekawy tydzień. W środę jedziemy do Legnicy, aby zagrać mecz z rezerwami Miedzi, a już w następną sobotę dwudziestego pierwszego sierpnia o godzinie siedemnastej podejmiemy u siebie Lechię Zielona Góra. Do zobaczenia.